Ten film będzie nietypowy, nie tylko dlatego, że będzie tutaj GTA, ale dzisiaj będę ostatni raz tak będę nagrywać, ponieważ udało mi się coś zrobić niezwykłego. No tak jest, moi widzowie, udało mi się przechwycić ekran z konsoli PSP na komputer. Tym razem będą wtedy jeszcze lepsze filmy. A dzisiaj GTA wziąłem jako przykład. I chcecie wiedzieć, jak to zrobiłem, musicie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, ale na razie tych informacji nie ma, bo musimy iść do pracownika Vincenzo, bo on nam powie, o co to biega. Musimy do Vincenzo iść. Oczywiście to jest pierwszy nasz ten, jeden, to jest tak jakby nasz pierwszy szef w GTA LCS, to jest najpopularniejszy, Liberty City Story jest tak naprawdę, to jest najpopularniejsza gra na tą konsolę przenośną. Pierwsze GTA na konsolę przenośną to również. Ale no już bez przesady, dobra, już bez żadnego czekania wchodzimy.
We got a dealer working on North Chinatown patch. The lazy bastard ain't brought any cash in in days. Maybe he needs some encouragement to get off his ass and do some work. Acting like a bitch. He kind of reminds me of you. What are you trying to say? I ain't trying to say nothing. I'm telling you to get over there and make sure this asshole starts bringing in some goddamn money.
Dobra, to nam powiedział. On nie powiedział o tym, tej takiej tajnej informacji o przechwycie ekranu, ale dobra. Gdzie mój samochód? Aha, tu jest spadł rower. Audio będzie takie kijowe, bo niby coś jest takiego, że można przechwycić audio w PSP, ale to trzeba jakiś odpowiedni kabel audio, żeby podłączyć do komputera i żeby, no wiadomo, dźwięk z PSP działał, żeby przechwycić dźwięk z PSP do kompa. Ale takiego kabla nie mam konkretnego, więc no będzie kijowo. Chociaż w poprzednich filmach chyba tak kijowo nie było. Dobra, jedziemy. Ten odcinek będzie tak jakby krótki. Dobra, dojechaliśmy.
So, Vincenzo tells me you're too chicken shit to work your patch. Hey, man, I'm no chicken shit opposite. I'm the eligible. <laughs> I go back to patrol. Maybe the day after. Oh, I think you're gonna work today. Like
Dobra, zabieramy dealera, ale tutaj pobijemy jednego kolesia, bo on ma mołotowa. Ja znam tą grę na pamięć trochę, więc no. Wiem, co tu jest w tych misjach. Przechodziłem też misję kilka razy, ale nigdy nie zrobiłem tej gry na 100%. Może jakbym nagrał tą serię, to może z wami bym wam pokazał, jak to przejść grę. Bijemy teraz tego pana, żeby wziąć motor. Idź pan stąd. A Sindacco to z GTA San Andreas jest, a się przeprowadzili do Liberty City i tak do lat 2000 przestali istnieć. To tak to dzięki to niemu Sindacco umiera. Właśnie tutaj. Dobra, dojechaliśmy, tego koleś odda nam informację o tym przechwytywaniu ekranu i wtedy będę mógł wam powiedzieć. No to już wam, no to sprzedał mi informację, to teraz powiem wam, co się stało. Chodzi o to, że trzeba wyłączyć fastboota na komputerze, bo okazuje się, że ten fastboot powoduje, że klawiatura myszka się wyłącza, a jak chcemy wejść w tryb awaryjny, to niestety nam się mamy wyłączoną wtedy klawiaturę i myszkę, kiedy mamy włączony ten fastboot, czyli szybkie uruchamianie. Da się to wyłączyć, dzięki czemu da się jednak zainstalować te sterowniki później do PSP, żeby zamiast typ A, żeby był typ B, to wtedy remotejoylite działa. A że dźwięk jest kijowy, to nie mam odpowiedniego kabla audio. Ech, kurde, myślałem, że to będzie jakiś skok. No to myślałem, że to będzie, to jest jak w GTA 3, a to jest GTA LCS, a różnicą jest to, że GTA 3 i GTA LCS to różnią się akcją 3 lata. No kurde.
Dobra, tym razem pokażę wam coś innego. Dobra, okazuje się, że ta informacja była nielegalna i mam 3 gwiazdki. I policja mnie ściga. Teraz będę tylko zabijał i tyle, XD. Dobra. Gdzie ten helikopter? Kuźwa. Tam był ten AK-47, to muszę go zdobyć, ale to nie będzie takie łatwe. O cholera. Zobaczę, czy to zabije. Cholera. Może damy radę tym pistoletem słabym. Cholera. Kurde, znowu tam nie wpadłem. Dobra, bez sensu, będziemy tak stać. Musimy teraz uciekać. Cholera, idzie policja. No teraz będzie nam łatwiej. O, skoro jesteśmy już przy pistoletach, to może wam pokażę teraz przy ucieczce z policji to... O kurde. O, dobra, udało nam się. No nie zgubiłem. O, tutaj jest pistolet. Oczywiście tutaj w Portland są bronie. Chyba najwięcej, ale stamtąd to nie wiem, czy tam Shoreside też nie wiem, czy są jakieś bronie. Ale dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, dosyć tego. Gdzie ten dziad? O, kurde. Jeszcze ciekawego. Jak wejdziemy do radiowozu, to dostajemy oczywiście 5 naboi w shotgun, w ten shotgunie, tak.
Dobra, może spróbujemy zgubić policję. Cholera. No i cyk. Dobra, skręcamy. Kurde, ale sranie. Tak zgubimy śmigłowiec. O kurde, nieźle walnęłem. O, tutaj jest broń. Tylko że to jest ten nóż. O, tu jest następna gwiazdka. O, pewnie już zgubimy policję, bo to jak jedna gwiazdka, to nic się nie stanie. O, tak leczy nam życie, dobra. Dobra, schowamy się w tym śmierdzącym samochodzie, który śmierdzi rybą. Chowajmy się u mamuśki, dobra. Chyba będziemy tak bezpieczni. No i co ja mam powiedzieć? Jeżeli chcecie taką serię, to możecie napisać w komentarzu. Nie wiem, czy pojawi się też inne GTA, ale wątpię. Były takie propozycje wcześniej, ale no, nie dałem rady nagrać, ale dobra, jest GTA na kanale, jest. Ale okej. To co, subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Toni się żegna z wami. No i co, na razie.